Nocą nikt zmęczonych butów już nie ściga. A śpiące oko zdrajcy mnie nie wypatruje. Chroniony lasem, łanem zboża, twą modlitwą. Idę dziś, Bóg mi ciebie podaruje. Ej, ej.
Choć to nie kościół, a ja nie w ślubnej bieli. Klęczymy w deszczu, ziemia ciepło pachnie błotem. Przysięgę, póki śmierć nas nie rozłączy. Przyjmujesz, Panie, błogosławiąc nas błyskawic złotem.
Ja chciałbym jeszcze podziękować panu Przemysławowi Gołębiowskiemu za to, że umożliwił nam współorganizowanie całej tej imprezy. To jest fantastyczna rzecz. Teraz wszystkich Państwa poprosiłbym jeszcze o jedną rzecz, która należy się naszym żołnierzom, nie chciałem powiedzieć wyklętym, ale chodzi o żołnierzy niezłomnych oczywiście. Chciałbym poprosić Państwa o powstanie na zakończenie naszego spotkania hymn narodowy.